Przyznam się szczerze, że nie myślałem, że dożyję takich czasów, że model M stworzony przez dywizję M, taki od podstaw, bo tak tutaj taka jest informacja, będzie takim wielkim, ogromnym SUV-em, który ma prawie 3 tony masy własnej. Kosztuje od 950 tysięcy złotych w górę, a nazywa się tak, jak się kiedyś nazywał Citroen, czyli XM, i na taką szybką prezentację tego wozu Was serdecznie zapraszam. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Jak być może widzicie, samochód jest nie najczystszy, a takie auto otrzymaliśmy, z informacją, że on nie stygnie, że klienci tak bardzo rzucili się na to auto, że cały czas nim jeżdżą, cały czas testują. Wystarczy spojrzeć na opony i będzie wiadomo, jak testują. No w sumie nas to nie dziwi, tak? W końcu Polska jest krajem bogatym, a to jest samochód dla ludzi bogatych, dla bogatych Polaków. Auto powstało na bazie X7. Jest tutaj taki sam rozstaw osi jak w przypadku takiego samochodu, więc nie do końca jest tak, jak twierdzi BMW, że jest to model zbudowany od podstaw, który de facto jedyne odniesienie w historii, jakie może mieć, to może mieć M1 z końcówki lat 70. Zresztą tutaj są jakieś nawiązania. Ta listewka tutaj, która jest czarna, bo mamy wersję z Shadowline'em. No i to, co wszyscy pewnie to widzieliście, wszyscy to pokazują, takie dwa grawerowane loga BMW. Ale w M1 to były znaczki, to było dużo, dużo fajniejsze. No jest to krowa, tak trzeba powiedzieć. Chociaż niektórzy mówią, że jest to świnia. Ale jak to mówią, no nieważne, tak? Nieważne co, ważne, że się sprzedaje, a zamówienia na ten samochód są. Tutaj dealer, od którego pożyczamy ten samochód, sprzedał nawet jeden z mocniejszych modeli, czyli tego Red Labela. Dodajmy, że tych Red Labeli będzie tylko 100 sztuk na całą Europę, więc będzie to duża rzadkość na drodze. No auto oczywiście jest przewidziane na rynek amerykański, stąd takie, a nie inne wymiary. Jest to kolos, jest to samochód produkowany w Stanach Zjednoczonych, do Europy przypływa statkiem. Żeby ślad węglowy był nieco mniejszy, to jest to przy okazji pierwsza MK w historii, która jest hybrydą. Silnik hybrydowy, niezależnie od tego, czy mamy wersję mocniejszą, czy słabszą, ma niespełna 200 koni, da się na nim jeździć, da się nawet na nim przyspieszyć do stówki. Oczywiście wtedy wartości przyspieszeń są zupełnie inne. Ten samochód, który tutaj przed nami stoi, który waży prawie 3 tony, 2700, potrafi setkę robić według producenta w czasie 4,2.
A wersja mocniejsza, ta, która się ociera o 750 koni, łączna moc układu, robi to poniżej 4 sekund, producent podaje 3,8, także są to wartości bardzo, bardzo dobre jak na masę i na wielkość tego wozu. No z minusów auto ma tylko i wyłącznie napęd na 4 koła. Inaczej, no, M-ki coraz częściej mają napęd na 4 koła, zwłaszcza duże, ale często jest taka możliwość wyłączenia tego napędu przedniego, żeby sobie zrobić auto takie typowo tylnonapędowe. W przypadku tego modelu nie ma tej możliwości. Nie zamówicie też tutaj ceramiki ani węglowych tarcz hamulcowych, ale koło jest imponujące, od 21 do 23 cali można tutaj włożyć. Do tego jak się próbuje przegazówkę robić podczas postoju, jest jakiś limiter na obrotach, nie można sobie sięgnąć czerwonego pola. No niestety, tak, no jest to takie M trochę bez ryzyka, mam takie wrażenie. Mam takie wrażenie, że jak kiedyś kupowało się te samochody, to oprócz pieniędzy trzeba było mieć jaja. W przypadku tego modelu chyba już tylko trzeba mieć pieniądze. Ale z drugiej strony BMW wciąż trzyma takie modele bardzo purystyczne. Jest nowa M2, one za chwilę się pojawią u nas na drogach. No także no okej, no niech sobie zarabiają na takich samochodach, jeśli potem mają robić jakieś lekkie, fajne samochody, chociaż pewnie M2 już lekka nie jest. No ale w porównaniu z tym pięknym XM-em, to oprócz Shadowline'a mamy taki złoty emblemat. Zobaczmy, jak to wygląda pod maską, bo pod maską jest tutaj bardzo, bardzo fajnie. Słabsza wersja, czyli 653 konie mechaniczne, 800 Nm, no to są łączne moce układów, czyli wtedy, kiedy silnik spalinowy łączy się przy takich samych obrotach z elektrycznym. Jak widać, tutaj sobie idą kable. Oczywiście nie sumuje się tego w prosty sposób, ale to znacie z każdej hybrydy. No tak jak widać, no V, a jak się policzy te czerwone wypustki na plastikowej odsłonie, no to tak, jest ich 8. 8 cylindrów, 4,4 pojemności. No robi to robotę. A wyobraźcie sobie jeszcze tą mocniejszą wersję, która ma 1000 Nm. Zdecydowanie jest to najfajniejsze miejsce tego samochodu, najbardziej mi się podoba. No, ja osobiście dałbym ten silnik niżej, zmniejszyłbym ten <laughs> samochód i zostawił tylko tylnonapędowy, ale pewnie wtedy by się nie sprzedawał. Marketingowcy i sprzedawcy tych samochodów w Stanach pewnie wiedzą swoje i wiedzą lepiej. Tak to wygląda pod maską, a jak to brzmi, to za chwilę Wam pokażemy. Dziękuję bardzo.
Przy okazji zobaczcie, to jest pierwsza BMK, która ma, no oczywiście to nie są fejkowe wydechy, to jest fajne, no ale w MC fejkowe wydechy, no to chyba nie. To nie jest Audi S6. To są prawdziwe wydechy z klapeczkami, nawet te klapeczki tutaj widać, proszę bardzo. Prawdopodobnie się aktywują w trybie sport. Tu nie ma trybu track, to też jest taka ciekawostka. I po raz pierwszy te końcówki są ułożone pionowo, a nie poprzecznie. Jak już tu jesteśmy z tyłu, to od razu zobaczmy sobie, jak wygląda bagażnik. Takie 500 plus. <laughs> To nieźle to brzmi. No ale jak na takie auto, to spodziewalibyśmy się co najmniej 800. No i ten próg załadunku, który jest po prostu gigantyczny. No ale dzięki temu można sobie trochę poćwiczyć, tak jak się tak będzie robiło parę razy dziennie z tymi wszystkimi walizeczkami, góra, dół, góra, dół. No to M zaczyna mieć sens. Ładnie wykończony. Z gniazdem 12V, aż się zadyszałem od tego sportu. No ale no, nie jest to duży bagażnik, tak sobie trzeba powiedzieć. Jak na wielkość tego samochodu troszkę pozostawia do życzenia. Jeśli chcecie mieć duży kufer w wielkim modelu, to zostaje X7. Zapraszam teraz do środka. O ile cała bryła auta no tak nie do końca mi się podoba, no to te niektóre elementy są fajne, takie tutaj trójwymiarowe wykończenia na klameczce, typowo M-kowe lusterko z dziurą tutaj, to jest fajne. Zobaczmy jeszcze, jak drzwi się zamykają. No, przyjemny dźwięk, a tylne? O, pięknie się domknęły. I teraz zapraszamy do środka. A środek wygląda w ten sposób. Poza tymi pięknymi lampkami ambientowymi, które tu teraz widzicie, na szczęście jesteśmy w takim lekkim cieniu, więc można to pokazać. Tak wygląda sufit. Tu też są takie piękne, trójwymiarowe wytłoczki na nim. No, tutaj jeszcze mamy XM, które się świeci. No, dużo się czy tu się świeci. Jak ktoś lubi, jak się świeci, to się będzie podobało. Ale tak poza tym, no to te ekrany wyglądają dosyć zwyczajnie. Widzieliśmy już w innych modelach. Ale fotel opina tutaj mocno. Chciałem Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. W momencie, kiedy zapali się ten samochód, to tu się dzieje coś takiego. No i mamy też piękny dźwięk, który nas budzi. Jak gasimy, to się tylko rozświetla, a jak zapalamy, to mamy kolory M-ki. Ależ to jest piękne. O ile oczywiście się lubi takie rzeczy. Samochód za 1 000 000 złotych, słuchajcie, zobaczmy, przesuńmy się troszeczkę do tyłu. Zobaczyć to centrum sterowania. Fajne karbonowe manetki.
Fajna mała kierownica, naprawdę ma się wrażenie, że samochód jest dużo, dużo mniejszy, kiedy się trzyma taki wolant w ręku. No i sterowanie, do którego mocno trzeba przywyknąć. Cała nadzieja w tym, że znacie język angielski, bo jak znacie język angielski, to możecie tutaj sterować sobie głosowo. Z polskim jest podobno nieco gorzej, nie będę tego demonstrował. Ale generalnie tak to wygląda. No i teraz jeżeli chcemy sobie obsłużyć klimatyzację, to co musimy zrobić? <laughs> Jak się obsługuje klimatyzację w tym samochodzie? Oto jest pytanie. Spróbujmy nacisnąć tutaj, czy to się coś wydarzy.
Menu klimatyzacji.
Menu klimatyzacji. Mój wzrok jest dosyć słaby.
Na środku ekranu.
A, tutaj. Tak, musiałbym prowadzić ten samochód zdecydowanie w okularach. Ależ wielkie menu się pootwierało. To jest po prostu tak niemożliwe. I potem trzeba grzebać w tym ekranie. To ktoś w ogóle powinien wprowadzić, znaczy wiem kto, Komisja Europejska powinna wprowadzić zakaz korzystania z tych ekranów podczas jazdy, żeby jeszcze było tak, że musi się zatrzymać, żeby to obsłużyć. Myślę, że wtedy szybko producenci by z tego zrezygnowali. No ale dobra, no jest tak, cóż zrobić. Tylko no, o ile w i7, no to powiedzmy, że to nie, i nie tylko i, o ile w 7 to powiedzmy, że to nie przeszkadza, no bo jednak to jest problem kierowcy. My raczej siedzimy z tyłu, no to tutaj będziemy kierować i to już jest problem. Takie piękne cup holdery, piękna gałka zmiany biegów i tutaj są jakieś przyciski, no niesamowite. Pozostawiono przyciski, pozostawiono system sterowania. Tak, klimatyzację można też w ten sposób, ale to dalej trzeba odrywać wzrok od kierownicy, nie jest to idealne rozwiązanie. A samo wykończenie samochodu jest ciekawe, chociaż nie wiem po co jest na przykład to. Takie jakieś dziwactwa. Tutaj mamy karbonium niemożliwium, a chyba nawet prawdziwy karbon. W końcu to jest 1 000 000 złotych. Ciekawe, ile można zaoszczędzić kilogramów dzięki temu, że tu są takie elementy karbonowe. Pewnie to w gramach idzie. W aucie, które, przypominam, waży ponad 2700 kilogramów. A tutaj ile gramów zaoszczędzono? Z 20. Dobrze, zapraszam teraz do tyłu. Nie ma co się pastwić nad tym samochodem. W końcu, jak to ładnie powiedzieć, w końcu ma zarabiać na te inne fajne M-ki. Nie, też jest fajne oczywiście. Gdzie masz setup?
M-mode. No na samej górze jest setup jak widzicie.
A, jest setup, no rzeczywiście. Potem mam M-mode, tak?
Tak, M-hybrid.
M-hybrid i głośny wydech. A, jest włączony, czyli klapeczki. A te klapeczki tam były takie jakby zamknięte jakby. No dobra, nieważne.
Nie, był włączony na głośno.
Był na głośno włączony, no dobra. To są rzeczy, których bez okularu już nie widzę, to też taka ciekawostka. No bo oczywiście nie można było dać większych tych przycisków, nie? Trzeba było dać takie małe. Bo tutaj nie ma miejsca na to, żeby były większe przyciski, jak widzicie, no. No nie, no ale przecież trzeba było dać karbon i oszczędzać na masie.
Przedziwny jest ten samochód, naprawdę. Cała nadzieja w tym, że jak się przejadę, to zmienię zdanie o nim. Na razie zdanie mam takie sobie.
Masz programowalne jak w każdej MC, nie?
Programowalne masz, no.
I tu masz M-kowe jeszcze piękne karbonowe, tak.
Karbonowe piękne, to już mówiłem, że są piękne karbonowe z dziureczką. To są kolejne zaoszczędzone gramy.
Gramy, no.
Mhm, tak. No bardzo sztuka dla sztuki. Dobra, teraz do tyłu.
I ma dociąg z tyłu.
Ma dociąg z tyłu, tak.
A z przodu masz?
Z przodu też ma dociąg. Nie ma to tamto. No, w końcu kosztuje ten nawet trochę ponad milion.
Milion złotych.
A ten mocniejszy kosztuje chyba 1 150 000, ale ten, który został sprzedany tutaj w Warszawie, kosztował 1 350 000 złotych polskich tysięcy. Także tak. Dobrze, teraz usiądźmy sobie z tyłu. Ależ tu jest miejsca. Bardzo mi się to podoba. Takie miękkie dywany, musiałem ściągnąć buty, bo jestem w butach rowerowych, które hałasowałyby tutaj, jakbym chodził. Dosyć ciemno tu mamy, bo w takim miejscu nagrywamy, ale naprawdę tu jest dobrze. Może potwieram trochę te drzwi, żeby wpadło trochę światło, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda ten samochód w środku. Tak, no chyba nie jest dla kierowcy, on jest chyba dla pasażera zrobiony taki. Bardzo przyjemnie. Klimatyzacja. Tutaj pewnie będą jakieś USB, otóż to, jakieś miejsce na coś, żeby sobie powiesić. To jest fajne, to mi się podoba i fajnie te fotele wyglądają. No. Jeszcze taki luk na deskę rozdzielczą z tej perspektywy. Bardzo to jest zacne. Chyba czas się przejechać tym samochodem i zobaczyć, czy prawie 3 tony są w stanie zrobić wrażenie takie w stylu M-ki. Do tej pory wszystkimi M-kami, które jeździłem, wszystkie M-ki mnie przerażały. Czułem respekt przed tymi samochodami. Jestem ciekaw, jak będzie w tym aucie. Czemu ja nie jestem w D? Czy ja się tu złamię w ogóle? To jest pytanie. Tak dużym samochodem chyba dawno nie jeździłem. Będziemy na 3 się łamać, bo nie ma tu tylnej osi skrętnej, tak jak chociażby w siódemce. A pewnie nie ma jej z prostego powodu. No, ten moment obrotowy jest tutaj kolosalny. Pytanie, czy wytrzymałoby tak duży moment obrotowy tego typu rozwiązanie. No tak, to nie polecam tego samochodu, jeżeli macie ciasny, ciasny wjazd do garażu, ale pięknie mi teraz pasy przytrzymały, tak jak to powinno być. Wszystko mamy ustawione na max, na sport i tak dalej. Tu właśnie ta ciekawostka. Normalnie w menu da się wyłączyć napęd na 4 koła, jeżeli on jest w MC, a w tej wersji mamy tutaj tylko możliwość 4WD Sport i piasek. <laughs> Dobrze, że nie muł. <laughs> Potaplałbym w wodzie ten samochód za bańkę. <laughs> To byłoby cudowne. Tak, bardzo przyjemne auto do takiego nieśpiesznego poruszania się. W końcu to jest hybryda. W końcu jesteśmy tutaj ekologiczni w tym momencie. To jest chyba w ogóle szerszy samochód od X7, nie? Tak mi się wydaje. Chyba najszersze BMW, jakie w tej chwili mamy seryjne. I to jest, myślę, duża przeszkoda do jazdy miastem w mieście tym samochodem. On jest po prostu za szeroki. Manewrowanie też, tak jak już mówiliśmy, jest trudne, ale fajnie sobie brzmi z tymi otwartymi klapami. No ale jest takim samochodem na szczudłach, jest to mocno odczuwalne. Tak, to są imponujące osiągi. Ten samochód ma niekończący się moment obrotowy, tak trzeba to powiedzieć, zwłaszcza w tym trybie takim sportowym. Co nie zmienia faktu, że jest samochodem bardzo wysoko zawieszonym i bardzo ciężkim i to jest odczuwalne. Krótkie przełożenie układu kierowniczego, ale czuć, że to nie jest hydrauliczne, że to jest elektryczne. Tutaj tak no, brakuje tej takiej nutki. No przede wszystkim, słuchajcie, no najgorsza rzecz w tym samochodzie to jest to, że ja się go nie boję. No trochę się boję, że nam popsuje nagranie, ale poza tym, no wszystkie M-ki, jakimi jechałem w życiu, nie było ich może jakoś bardzo dużo, ale każda z nich powodowała, że czułem respekt, że nie, jakby no, granice tych samochodów w ogóle były nie dla mnie, tak? Z moimi umiejętnościami, no zapomnijcie. Tak było, kiedy jeździłem 1M, tak było, kiedy jeździłem M2, M3 poprzednią. Pamiętam, że jeździłem po jakimś mokrym i tam naprawdę się bałem, mimo tego, że ESP było włączone, to ja czułem respekt do tego samochodu, a tutaj po prostu mam szybkiego klocka, no. <laughs> Trzeba to jeszcze raz powiedzieć za tunelem. Szybki klocek. Swoją drogą wyobrażacie sobie, jak ten samochód będzie jeździł w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest główny rynek? No przecież to jest śmieszne. Oni jeżdżą wszyscy zgodnie z przepisami, wszyscy płacą podatki. Jak się pojedzie do Stanów, to ma się tak, wow, co my w tej Polsce w ogóle robimy? Jak jest ograniczenie do 60 mil, to wszyscy jadą 60, nie? To po co taki samochód w ogóle na tamtym rynku? No chyba jest to taki pokaz umiejętności tylko, tego, że można zrobić tak mocne auto. Swoją drogą też taka ciekawostka. No bo przecież są samochody konkurencyjne. Gdybym chciał takiego SUV-a, który robi jakieś kolosalne wrażenie, to to auto aż tak z zewnątrz nie robi wrażenia. No, chyba bym wybrał Urusa. On jest trochę droższy, no może nie od tej mocniejszej wersji.
Czyli od tej, o której mówiłem, która się sprzedała w Polsce 1 350 000, to pewnie już jesteśmy w stanie tam za 1 400 000 kupić jakiegoś Urusa. Auto, które będzie minimalnie szybsze od tego samochodu, a do tego ma no, fenomenalny wygląd, tak? Tutaj no, jest fajne brzmienie, jest fajny vibe tego auta i bardzo brakuje mu wyglądu. Jest taki jest, kurczę, no... Gdybym miał wolny milion na samochód, to bym się nie zastanawiał i bym go nie wybrał. Po prostu. A teraz jeszcze tunel, czyli to, co w M-kach lubimy najbardziej. To jest prawdziwy dźwięk, czy to jest dźwięk podbijany? On jest chyba podbijany trochę w kabinie, takie mam wrażenie. Może to jest prawdziwy dźwięk podbijany, o coś takiego. Także tak, zapraszamy do wynajmu takiego samochodu. Jest bardzo korzystny spadek wartości. Będzie! Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.